Czy warto wbić na koncert Paliona? Tak jest, moi drodzy, musicie wbić na mój koncert, bo tam jest niesamowita energia. Uwielbiam was, był pierwszy koncert we Wrocławiu, a jest jeszcze 9 koncertów w zanadrzu, także jeżeli nie macie biletu, to śpieszcie się, link w opisie do zakupu. Ważna sprawa, jeżeli chodzi o koncerty w Rzeszowie, bo nie dało się, moi drodzy, kupić biletów, był jakiś błąd, ale w tym momencie już możecie kupować bilety na Rzeszów, także jeżeli chcecie, to zapraszam serdecznie na koncerty w Rzeszowie. Ale moi drodzy, to jest kolejny odcinek, jak wiecie, mam przerąbane, moi drodzy, ja się stresuję jak nigdy, widzowie, chcę mi się zwymiotować, naprawdę jest tragicznie, bo jestem teraz po stronie lidera, po stronie ochroniarzy i tak dalej. To nie z mojej winy, widzowie, obejrzcie ostatni mój film, żeby sprawdzić dlaczego i musiałem, moi drodzy, lider, o kurde, lider mi kazał, jak teraz był odcinek u Tojta, gdzie wycinaliśmy te ciastka takie i Nubek miał parasolkę i lider mi kazał, żeby skuć Nubka po prostu, żeby on nie trollował i musiałem mu zniszczyć tą parasolkę. Ja naprawdę mogliście się tego domyśleć, ale no nie chcę tego, ja naprawdę tego nie chcę i oni też mnie podejrzewają. Zobaczcie, oni sami teraz gadają we dwóch i ja teraz zostaję po prostu tylko i wyłącznie sam i jestem naprawdę przestraszony, mam jeszcze ciastko przy sobie. Ach, masakra, widzowie, dobra, idziemy. Idziemy do chłopaków, musimy z nimi porozmawiać. Musimy, o nie, oni, czekajcie, ja podsłucham ich, co oni mówią w ogóle, czekajcie chwilę. O co tu chodzi?
Wiesz co, to i tak no, kurczę, no, ja już mam tego dość, po prostu dość. Ja już chcę, żeby to było jakieś głosowanie i w ogóle wszystko, nie wiem, ja już po prostu głowa mi pęka od tego wszystkiego.
Ale pamiętasz ty, jak wycinaliśmy, to mówiłeś, żebym tobie zaufał do ostatniej chwili, nie?
No tak, no mówiłem, gadaliśmy o tym, no.
Bo zostałem sam.
A teraz jak nie ma nubka, to możliwe, że zobaczymy, czy wszyscy zagłosują na nie, co nie?
No, wiesz co, no tylko jestem ciekaw, czy teraz będzie to głosowanie, czy dopiero później, bo już wiesz, jeszcze jest ten, no, jeszcze jest czas niby, ej.
O nie. O nie.
E?
Ej, a czemu nas podsłuchujesz?
Bo ja mam wrażenie, że macie mnie za głupka przez to, że niechcący ciastko Nubkowi zniszczyłem.
A ja?
Niechcący, no dobra, no to wiesz co, każdemu się może zdarzyć kolegę tutaj, że tak powiem, wkopać na śmierć i życie, co?
No, luzik.
Nie, nie, przestań, nie, nie, nie.
Nie no, co ty, spoko, gdyby nie to, to by Nubek dalej żył, tylko tyle.
Dobrze.
Luzik, naprawdę git, daję normalnie lajka, nie?
Dobra, skaczę z tych łóżek, to...
Luzik. Luzik arbuzik.
Nie wytrzymam dalej tego ciśnienia tu w tym Squid Game'ie.
No co ty gadasz, w ogóle nie mów takich rzeczy.
Nie, nie, nie.
Uwaga, uwaga, ważny komunikat.
Kurde. Co?
To.
Palion jest wezwany do pokoju.
No i widzisz, i masz
O!
On mnie zabije, on mnie zabije.
przypał, nara i wiesz...
Nie no, czy sam mam iść? O nie,
Idź
No sam,
ochroniarz idzie.
sam, ja nie idę z nim.
nie słyszałeś, że to ciebie wezwał?
Ja nie chcę iść. Ale czemu mnie wzywa?
Proszę iść za ochroniarzem.
Nie wiem czemu.
Dobra, idę, chłopaki, ale jak coś... O kurde, jak coś to przyjdziecie po mnie, dobra?
No, zobaczymy, nie?
Może.
Proszę, no nie róbcie tak, proszę!
Nie wiem, może nam się ręka omsknie i nie uda nam się drzwi otworzyć, jak w przypadku ciastka. Nie wiem.
Upsi.
Nie, no nie mogę, oni mają za jakiegoś głupka. I w ogóle widzowie, nie ma już nubka, właśnie to jest największy problem. Dobra, idę już, idę, tak, idę. Mhm.
Musimy porozmawiać.
Porozmawiać? No, dobrze, właśnie, a ja mam pytanie, bo tutaj jest ta kuchnia i te ciastka były w tej kuchni pewnie przygotowywane i nie chciałeś mi powiedzieć, co to jest.
Haha, a czemu miałbym ci mówić?
No nie wiem, bo mamy już teraz w sumie sojusz i zrobiłem, co chciałeś. Zabiłem nubka!
Tak, bardzo mi się to podobało. Dobra robota.
Dobrze, kod znam, więc ochroniarz niech sobie...
Przejdź przez te drzwi.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, już zmierzam do ciebie, tylko wzywasz mnie... Ja już wszystko wiem, co mam robić, liderze. Czemu mnie wzywasz znowu?
Jeszcze tego nie wiesz, dopiero muszę ci o tym powiedzieć.
Okej, będziesz musiał mnie to otworzyć te złote wrota. Proszę ja ciebie.
Oczywiście.
Klikam 3, 2, 1, otwarte. O, wow, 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 wow! Proszę naprawić te drzwi, liderze. Dobrze, no nieważne, zostawmy w te drzwi w takim razie.
Zapomniałem.
A dalej masz moje zdjęcie, tak?
Zgadza się, obserwuję cię cały czas.
Ale widzisz, już nie żyje Kati, nie żyje Nubek, to już zostanie nas mało i gra się skończy.
Ale teraz mam dla ciebie specjalne zadanie.
Jakie dokładnie?
Musisz przebrać się za jednego z ochroniarzy.
Po co?
Bo ci każę.
<laughs> Tak, bo mi każesz. No dobra, ale to co ja mam robić jako ten ochroniarz?
Zgadza się. To, co robi ochroniarz, a dodatkowo będziesz musiał wymyślić własną minigrę.
Własną minigrę? A mam jakiś pokój, narzędzia do tego?
Tak.
Czy mam improwizować?
Musisz to wymyślić, a ja przygotuję ci odpowiednie narzędzia.
Oh, dobra, a gdzie mam się przebrać?
Muszę ci tylko znaleźć przebranie. Ono powinno być gdzieś tu.
Okej, no dobrze, dobrze. No w takim razie, gdzie tu jest toaleta? To ja bym się... Nie, tu jest toaleta gdzieś. Ja bym się poszedł przebrać szybko.
W tym miejscu.
Dobrze, dobrze.
Przebieraj się.
Jasne, już zaraz wychodzę. No tutaj na klopika sobie wejdę. Nowa poduszka na sklepie Palion Style. Zobaczcie, jaka jest przepiękna z moją główką. Musicie ją mieć na swoim łóżeczku bądź kanapie. Zapraszam serdecznie na Palion Style. O, dobra, jestem przebrany, moi drodzy. Jestem kwadratem. Jestem najwyżej postawionym, jaki on mi dał strój. Dobra, wiem, że kwadrat.
No już.
Kwadrat, prawda, panie liderze, że kwadrat jest wyżej niż kółko i trójkąt?
Zgadza się.
Proszę, chyba za bardzo mi ufasz. I dobra, mam grę wymyślić, mam się zachować jak ochroniarz i ogólnie... Dobrze, dobrze, dobrze.
Weź to, przyda ci się.
Karabin?
Tak.
Już nie będę do nich strzelał!
Nie wiadomo.
Co? Jak nie wiem?
A jeżeli będą się źle zachowywać, to wiesz, co masz robić.
Ja cię kręcę, to jest gruba przesada, panie liderze. No dobrze, dobrze, zrobię wszystko, co w mojej mocy, żebyś był zadowolony, ale chciałbym, żeby moi przyjaciele...
Powodzenia, będę cię obserwować.
Okej, dobra, go to nawet nie interesuje, co chcę powiedzieć. Dobra, idę, wychodzę stąd, widzowie, naprawdę. Mam karabin, mam tego, wszystko wiem, znam już mapę. On mi naprawdę ufa, on chce chyba, żebym ich pozabijał, ale tego nie zrobię, nie zrobię tego. Nie zrobię tego, widzowie, muszę wymyślić grę. Jaka może być gra bez... <laughs> Gra. Czekajcie, chwileczkę, w ogóle głos będę musiał zmienić, to jest pierwsze primo, że będę musiał zmienić, ja może od razu zmienię. A to zaraz, to zaraz. Po pierwsze, gra, taka bez żadnego budowania. Jakie są gry, w które się grało? O, może Simon mówi. Ej, to przecież będzie... Dobra, no chyba nie przegrałem, no Krysia i Tojd są ogarnięci, więc nie ma bata, że przegrałem tą grę. Jakoś prosto to wymyślimy, to już grę mamy i tylko wymyślić... Dobra, bo tam były te izolatki, ja powiem jako ten ochroniarz, że Palion został zamknięty w izolatce za złe zachowanie. O, za to, że zniszczył ciastko Nubkowi. O, i to, o, dobra, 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 świetnie. Plan, widzowie, mamy chyba już taki ostateczny. Ja może zaraz od razu swój głos... O Jezu, ochroniarz. Już jestem, zmienię głos tylko.
Mhm. O, dobra, dobra. Jestem gotowy, jestem gotowy. Mogę wejść do środka, mogę wejść do środka. Dobra, ty lepiej tu zostań może, czy dwóch ochroniarzy idzie, jak myślisz? Może chodź.
Jeden ochroniarz wystarczy.
Tak? A, no dobra, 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 dobra. Idę w takim razie. Dzień dobry!
Oj.
Co to?
Ej, patrz, to i to tam przyszedł ten kwadrat.
Kwadrat? A to kwadrat...
To już nie jest trójkąt, to jest kwadrat.
A kwadrat to jest wyżej czy niżej?
Nie wiem, nie znam się, ale chyba wyżej. O, patrz.
A bokiem czy na lewo, czy na prawo?
Wszyscy na środek sali!
Zgoda?
To ma jakiś inny głos.
Dobra.
Panie, co ty zrobiłeś? Gdzie jest palion?
Palion został zamknięty w izolatce.
To z tej izolatki go wypuść.
No właśnie.
Nie ma opcji. Zniszczył ciastko Nubkowi, przez niego on nie żyje, dlatego został zamknięty w izolatce i ma 50% szans na przeżycie.
Co?
A kiedy przeżyje, a kiedy nie?
To nie wiadomo.
No to lepiej się dowiedz, nie?
A jak nie przeżyję, to jak rozwalę ptysia, to wtedy wygram?
Bo jak się...
Wygrasz całą pulę pieniędzy.
Ho!
To jest podpucha. To jest podpucha, no nie robi nic, nie robi... Nie, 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 nie.
Uspokójcie się, bo was pozabijam!
Proszę mi nic nie robić, ja nie krzyczę.
Dobra, dobra, panie kwadracie.
Ustalam zasadę. Trójkąt poszedł sobie w niepamięć. Wiecie, kto jest najwyżej?
No to lider.
Lider.
Macie rację.
No i co, zagięliśmy cię, kwadracie, co?
<laughs> I co, właśnie myślałeś, że ty.
Ale oprócz lidera, kto?
No kwadrat, kwadrat.
No tak, jestem moderatorem.
A jeszcze wyżej jest czarny kwadrat.
Uuu, to było mocne.
Tak, ja chcę aspirować na takiego.
Jesteś tylko pionkiem w kwadracie, pamiętaj, tak naprawdę
<laughs> A, właśnie.
Jeszcze raz tak powiesz, że dostajesz kulkę w oko.
jesteś...
Oj, uważaj, Ptocho.
Nie, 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 nie zrobisz mi tego, bo zrobię tak.
Bo wtedy ja wygram.
Ja minę.
Dobrze.
<laughs> I ominę.
Chwilę, bo przygotowaliśmy dla was jedzenie, muszę iść tylko do kuchni, także zachowujcie się prawidłowo, gracze.
I ominę. I ominę.
Dobra, dobra.
Dobra, <laughs> i ominę, i ominę.
Dobra, dobra. Trójkąt, daj mi jak... O, właśnie. Damy im pożywienie, tak jak powinienem. I oni to mają zjeść, tak? Bez jedzenia inaczej.
Zgadza się, nakarm ich.
Dobra, okej, to ich nakarmię w takim razie. I potem gra, potem... O, dobrze, dobrze.
Sprawdź, czy się dobrze zachowują.
Dobrze, dobrze, oczywiście, że tak. Dzień dobry, proszę ustawić się w kolejkę.
Ty pierwszy idziesz, ty pierwszy, jesteś starszy, ty idziesz pierwszy.
Ty pierwszy, ty pierwszy, ty pierwszy, ja nie.
Pierwszy będzie Wojan.
No dobra, to ja idę pierwszy.
No ty kwadracie do kwadratu, jesteś głupi do kwadratu.
O, widzisz?
<laughs>
Bo cię zaraz pokwadratuję, jak będziesz tak mówił.
<laughs>
No dobra, sorry.
Dobra, dobra, i co teraz?
Dobrze, macie soczek, jedzonko, jedzonko.
A?
Okej.
Co to ma być?
Proszę to zabrać.
To jest najgorszy rodzaj jedzenia.
Zmiana kolejki, nie interesuje mnie, co do mnie mówisz, musisz odejść.
Ja nie chcę tego jeść.
Ja szczerze jestem głodny, więc chyba chętnie zjem.
Proszę, napój, proszę.
<laughs> Hahaha, to to samo.
Co to jest?
I ciastko na zagrychę.
Ciastko. A dostałem ciastko.
Ej, ja też chcę ciacho, panie kwadracie.
Oczywiście, że tak.
No dobra, a ja tego nie chcę zjeść, to wygląda brzydko.
Ej! Jesteś głupi do kwadratu.
Dobrze, zapraszam serdecznie. Ustawcie się w tych łóżkach.
Okej.
Ej, nie wydaje ci się, że on ma jakiś głos, no, taki, co nawet jest podobny do kogoś?
Nie, a czemu?
Ustawcie się w tych łóżkach!
A do kogo?
No nie wiem, może mi się wydaje.
No dobra.
Wam się wydaje, dużo wam się wydaje.
I co?
Dobra. Smacznego.
No ja tego nie zjem.
Ja tego nie jem.
Ale musicie, bo inaczej dostaniecie kulkę.
No dobra, to jem. Om nom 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 nom.
Am nam, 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 nam.
Zjadłem.
Uuu, wow.
Jeszcze raz będziecie tak fejkować, to tutaj bombę
Om nom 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 nom.
Am nam, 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 nam.
wysadzimy.
Tak?
No dobra.
I wtedy stąd uciekniemy. <laughs> Hi, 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 ha, ha, ha.
To ja mogę, a mogę, dobra.
Nie, wtedy zginiecie.
No dobra, ja to piję.
To zjem to.
Co tam? I tak
Om, o!
Tak jest, a jedzonko wszystko.
już nie żyje Nubek, nie żyje Kati.
I od razu ziemniak, zgniłe mięso.
Dobra, fuj.
Nie chcę tego, ohyda.
Ej, obyście się źle nie poczuli na następnej grze, bo musicie być...
O, jest źle. O, o.
No, jest bardzo źle. Po co nam to dajesz? Chcesz nas osłabić na kolejną grę, żebyśmy
Czy wy sobie
Chcę
przegrali.
żarty robicie, czy...
spać.
Nie no jest... A ty masz jakieś problemy?
Tak.
Nie no, wy naprawdę was to zniszczyło?
Mam pewien problem.
Jesteście cienkie bolki w takim razie.
Co ty w ogóle mówisz o nas, ty? Nie mów takie rzeczy.
Jak byłem w wojsku, jadłem to dzień w dzień i tak zorganizowałem moją odporność niesamowitą.
Głowy nie mam.
No dobra, no. A o ciasto!
Am, niam, niam, niam.
Ej, skąd masz ciasto?
Ej! Przemycił ciasto!
Ha! Ha! Dobre ciasto.
Kwadrat?
Masz ostatnie
Co tu robi zombie?
Ej!
słowo!
Kwadrat, pomóż mi!
Co to jest za tobą?
No. Mam pół serca.
Spokojnie, nie bój się, ja się z nim droczę.
<laughs> Masz pół serca, masz zatrucie. Nie jest mojego tortu!
Droczę się z nim, droczę się z nim. Kurczaki, poczekajcie chwilę, mam problem i muszę porozmawiać z wyżej położonym, dobra?
Dobra, dobra, dobra.
Halo, halo, ochroniarz. Nie dali mi naboi.
Musisz kliknąć prawym przyciskiem myszy.
Klikam i nic się nie dzieje.
Dobrze.
Potrzebuję naboje. Wybornie. Ej, ten karabin jest popsuty, czy mi się wydaje? O, widzisz? Działają naboje, dobra, dzięki. Dobra, naprawiliśmy sprawę rzeczy. Proszę wstać, to nie pora na spanie.
No jestem, jestem, jestem.
Eee, co to za strzały?
O, ciasto, dobre, dobre ciasto.
Ej! Ej!
Koniec ciasta, dobra, już mam naładowany karabin, także słuchajcie się.
Ostatni.
Możecie iść do kibla, jeżeli chcecie, bo jesteście cienkie, bo...
Chcę.
Sam idź do kibla.
Ale czy ja powiedziałem jeszcze, czy idziemy?
Serio muszę, a mogę tam zostać na dłuższy moment? Muszę dwójkę.
Nie, nie wytrzymam. Gdzie on jest?
To co? To mogę czy nie mogę?
Co się bawi?
Byłem za tobą cały czas. <laughs>
Chyba dostaniesz kulkę zaraz.
Kwadrat, to mogę czy nie mogę?
Możecie, chodźcie.
Dobra, idę.
Dobra, zapraszam. Zapraszam do łazienek. Ej!
To tutaj, na dół, nie?
Nie ma do pralni.
No dobra, dobra.
A, to jest ten twój, ten, podwładny.
Do łazienek.
To damska, co ty?
No dobrze, właśnie chciałem przypilnować, żebyście tu przyszli.
Męska, przeczytałem.
Dobrze, ja poczekam przed kiblem, a wy no róbcie co chcecie.
O jadzie. Dobra.
Dobra.
Ja mam nadzieję, że oni nie będą chcieli teraz uciec w tym kiblu, bo w tym kiblu może być jakieś pole manewru do ucieczki, ale będę musiał ich zatrzymać niestety. Bo mnie zabiją! Zabije mnie lider! I będę miał przerąbane. Dobra, ale co tam się dzieje?
Co tam się dzieje?
Nie, nic, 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 nic.
Nic się nie dzieje.
Dobrze, mam nadzieję, że nic nie kombinujecie, bo dostaniecie kulkę.
Dobra, dobra, no pewnie, pewnie.
O.
Co wy robicie?
Myłem ręce, może już skończyłem.
<laughs> Ja też.
Wstać!
E?
Zapraszam do mnie.
Co?
Ej.
Czy coś kombinowaliście, żeby stąd uciec?
Nie.
No nie, no gdzie?
Chwila, robię przeszukanie.
Ja? Nie.
<gasps> Karta dostępu?
Co?
Co tam była jakaś karta dostępu? Nie, niemożliwe.
Karta dostępu?
Tam serio była jakaś karta dostępu?
Kto ją tu schował? Muszę ją zabrać.
Ej!
Ty! Nie pozwalasz sobie za dużo, jestem kwadrat, a ty nie masz nic. Tutaj, tak? Tutaj coś jest? Nic.
Zostaw mojego miśka.
Tu coś jest?
Ogólnie z kwadrat słyszałem taką teorię, że jak wejdziesz na ten kibel i spuścisz wodę, to się przeteleportujesz.
A ja słyszałem, że jesteś kwadrat głupi do kwadratu.
No.
A czy was coś nie opuściło? Nie będziecie mi wmawiać.
Ej, a pokazać ci sztuczkę?
Nie będziecie mi wmawiać.
Patrz to. O.
Ba! Ba, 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 ba!
Ja chyba jestem za głupi na was, ale dobra, teraz tak, zapraszam serdecznie.
Jeszcze raz, oła. A powiedz, kiedy wypuścić zielonego?
Tym razem nie lider, nie nikt, ja wymyślam grę, w którą zagracie.
No, jak się tego nazywa?
A dowiecie się w swoim czasie.
No dawaj, pewnie jakaś typu, kto ostatni wyjdzie z jacuzzi, wygrywa 100 tysięcy złotych.
Dowiecie się w swoim czasie.
Uuu. Tutaj mamy silnych zawodników.
No proszę poczekać, bo muszę się dowiedzieć, czy mogę zrobić taką grę, bo ona jest naprawdę bardzo brutalna, bardzo
No ok, ok.
<laughs>
krwawa jest ta gra, także...
A masz kogoś do...
No, właśnie. Dobrze, panie liderze, czy ja mogę zrobić grę pod tytułem Simon Mówi?
Oczywiście, możesz zrobić jaką grę tylko chcesz.
Okej, a panie liderze, czy ma pan jeszcze jakieś pomysły?
To ty wymyślasz.
Okej, czyli dobrze się sprawuję na razie jako ochroniarz i nie zabijesz mnie.
Zgadzam się.
Dobra, wybornie. Dzień dobry, witam ponownie. Teraz tak.
Dzień dobry.
Dżem jest dobry.
<laughs> Dowcipnij się.
<laughs> Kwadrat. Głupi do kwadratu.
Chyba się polubimy.
Ej, on jest nawet taki trochę śmieszny jak palion, nie?
Trochę.
Dobra, tutaj na środek. Obok siebie.
Ja.
Czy znacie taką grę?
No.
Nie.
Simon Mówi.
Przecież to gra dla pięciolatków.
Simon mówi.
Zmienimy to trochę, będzie kwadrat mówi.
No.
No.
Tak?
No dawaj, dawaj.
Mhm.
Kwadrat mówi, skaczcie. <laughs> Ha, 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 ha. A, nie mogę.
No co to cię bawi?
Nie mogę.
A czemu palion z nami nie gra? Weź go z tej izolatki wypuść.
Nie możemy, bo zabił nubka.
No ale to... To przecież was nie obchodzi chyba, nie? Ej, on przestał skakać!
Ej! O!
Bo mi się zepsuło.
Ta, zepsuło.
O, masz szczęście, że szybko się odgradziłeś. Dobra, kwadrat mówi, przestańcie.
Uważaj, bo to... Uważaj, bo ci pójdę rolety zaraz wymienić.
Dobra, dobra.
Kwadrat mówi, dajcie się ze z liścia.
<laughs> Ej!
Raz! Raz!
Sorry.
No.
On już powinien odpaść, panie prezydencie.
Dam mu szansę, bo ta gra jest po mojej myśli, więc tutaj są moje zasady.
O nie.
Mhm.
Please nie.
Dobrze. Kwadrat mówi obrót.
Miau, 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 miau.
Ej, zrobiliście w tą samą stronę, to było inteligentne.
<laughs>
Obrót, a no w sumie nie powiedziałem o ile stopni, to ma rację Kryś. O, kwadrat mówi odwróć się do mnie Kryś. Kwadrat mówi podskocz.
No. No.
Ej, co takie opóźnienie?
Bo czekałem na jakąś podpuchę. Na przykład podskocz ptyś.
Kwadrat mówi dotknijcie mnie! Kwadrat mówi, kto pierwszy mnie dotknie, dostanie mięso.
Ja, tak, mięso, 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 daj mi mięso, mięso. Mięsiste mięso.
Aaaa! Ej, no, nie, te,
<laughs>
bo strzał poleci.
Ej, ej, dobra, dobra.
Proszę bardzo.
Ale to więcej niż jedno, to jednym to się nie najem.
Kwadrat mówi uspokój się, kwadrat mówi zamknij się, kwadrat mówi wróć na swoje miejsce. Kwadrat mówi możesz coś mówić, Wojan.
Nie no, ty jesteś takim lamusem, żebym cię rozwalił na hita, bym cię zniszczył sekunda, a potem byś był głupi do kwadratu, kwadratowy kwadracie.
Dobra, teraz tak. Podskocz.
A, myślałeś, że co?
Skaczcie.
Jezu, trik.
Aha, myślisz, że co?
Kwadrat mówi dzwoni do mnie telefon.
Aha, kwadrat mówi, odbierz.
Dobra, kwadrat mówi udawaj krowę.
Nie ma opcji.
My. <laughs> My.
Kwadrat mówi zrób jak koń.
Ja. <laughs> Halo.
Halo!
Ty.
Halo! Halo! Bo zginiesz, dobra. 3.
M, I H H.
Dobrze. Dobra. Kwadrat mówi zrób jak świnka. To halo! 3, 2, 1.
Ojejku.
Dobra. Skocz, obrót, skocz.
O. Dobrze?
Skocz, obrót, skocz.
No teraz już nie, bo teraz nie było.
Chodźcie do mnie. Uderz Wojana.
Nie. To? Nie, nie uderzaj mnie.
Pobij się z Wojanem.
Nie, nie.
Nie zrobię tego.
Nie rób tego, proszę.
Kwadrat mówi pobijcie się.
Dobra.
Kwadrat mówi stop.
I co teraz?
Kwadrat mówi podejdźcie do siebie bliżej.
<laughs> Odszedł. Co?
Co jest w kwadracie?
Dobra, dobrze.
Uważaj, bo ci wysłonecznikuję.
W kwadracie ja mam pytanie, bo ja jestem zmęczony, mogę iść spać?
Ostatnie. Kwadrat mówi macie odpowiedzieć prawidłowo, kto wygra nagrodę.
Co?
KBD Toilet.
Moim zdaniem wygra, ja wygram.
Dobrze, dobrze. Dobrze.
To wszystko?
Liderze, panie liderze.
Sigma.
Panie liderze.
Panie liderze, halo!
Halo.
Słucham.
Panie liderze, czy...
Zaspał.
Bo już zakończyłem grę i obydwoje przeżyli.
Jak to?
Ej, dwóch?
Wykonali wszystko bardzo dobrze.
No tak, zwykły kwadrat.
Nikt z nich nie zginął?
Nikt z nich nie zginął, niestety Simon mówi, było za słabe dla nich.
Co to była za minigra w takim razie?
Musi pan lider lepsze gry dla nich wymyślić.
O nie, to ty będziesz mieć karę.
Właśnie, bo my jesteśmy mega silni. E?
Idziesz za mną,
Co?
Co? <laughs> Kwadrat dostaje karę?
kwadracie.
Co? Czemu?
To dziwne trochę.
Mega dziwne.
Idźcie spać.
Dobra, idę.
Palion już do was nie wróci, nigdy.
Co? Mamma mia!
Dobra, co, panie liderze, przecież zrobiłem...
Mogłeś się bardziej postarać i zabić chociaż jednego z nich.
Ale starałem się! Ale widział pan, że lider, że robiłem wszystko, co w mojej mocy, no. Wszystko dobrze robili.
To prawda.
To czemu mam mieć coś złego tego?
Myślałem, żeby cię zutylizować, ale jeszcze dam ci żyć.
Dobra, czyli ja mam wrócić do... przebrać się i wrócić do nich, tak?
Tak. I nie mów nic o tym.
Dobra, dobra. Okej, nic nie będę mówił, że byłem ochroniarzem. Oczywiście, że tak, dobra. Pójdę się gdzieś się przebrać.
Może być tutaj.
Dobra, dobra, idę się przebrać w takim razie.
Już.
Jestem już jako palion. Dobra, to ja wrócę do nich.
Tak.
Idę jak najszybciej. Dobrze, liderze, na razie po prostu ani mrumru o tym wszystkim.
Tak jest.
Dobrze, dobrze, to ja wracam tam do chłopaków w takim razie i powiem, że wypuściliście mnie z izolatki. Dobra. Chłopaki?
A?
Chłopaki!
A? Palion?
Wypuścili mnie z izolatki.
Przeżyłeś? 50% szans miałeś podobno.
Jezus, jak dobrze, naprawdę, ale ten lider, ja widziałem lidera, on był wkurzony.
O, cześć zielony.
Lidera widziałeś?
On mnie prawie chciał zabić, naprawdę.
A wiesz, że tutaj przyszedł kwadrat i mieliśmy grę?
To prawda był, no, Simon
Co? Kwadrat?
Pominęła cię gra!
mówi było.
To kolejny ochroniarz musiał przyjść.
Simon mówi.
Pominęła cię gra.
Nieważne, dla mnie to jest za wiele, ja pójdę spać po drugiej stronie, Pa.
Dobra, dobranoc, chłopaki.